Jak ma wyglądać pierwsze wyznanie miłości?
The princess. You have to take care of her. You hear me? Huh?
I love you.
I know.
Dlaczego tak ma to wyglądać? Ponieważ kobiety są hipergamiczne i dlatego najlepsza droga do jej serca to wpisać się w jakiś sposób w ideał pięknej i bestii. No bestia nie wyskakuje do kobiety, krzycząc kocham cię od razu. Jej miłość musi go odmienić i ona musi się w nim zakochać, co musi stopić jego zimne serduszko. Dlatego ten motyw dużo lepiej działa niż jakieś wielkie romantyczne gesty ze strony faceta, które laski będą, że tak powiem, ogólnie popierać. Ale tak ogólnie, a nie żeby jej się prywatnie w życiu to przydarzyło i aby tym była autentycznie zainteresowana.